Z Ewangelii według świętego Łukasza. Pan pochwalił nieuczciwego zarządcę. Co za dziwna pochwała, jak można chwalić kogoś nieuczciwego? Oczywiście dzisiejszą Ewangelię trzeba czytać w planie duchowym, w sensie duchowym. Jezus nie pochwala nieuczciwości ekonomicznej. Jezus pochwala tych, którzy z litości i z miłosierdzia, a nawet po prostu po to, by uratować własną skórę, postanowili zapomnieć ludziom ich długi. Tak, zapominanie długów, zapomina, zapominanie win, zapominanie y, uraz, y, zapominanie tego, że ktoś mnie skrzywdził, y, zapominanie tego, że ktoś mnie źle potraktował, to czynność święta, którą Jezus bardzo, bardzo chwali. Do zobaczenia jutro.